Proszę Państwa, bracia i siostry, dzisiejszy temat, obecny temat to grzech. Te, temat, hmm, nie wiemy właściwie, jak do tego tematu podejść. Jest to temat tabu, nie lubimy słuchać żadnych kazań o grzechu, nie lubimy tego tematu w ogóle w rozmowach poruszać. Jest to temat bardzo, powiedziałbym, no niestosowny. Nie mówi się na ten temat nawet w Kościele. Nikt nam tego nie zabronił mówić, ale ten, kto to mówi, powiedzmy diakon, ksiądz czy jakiś kaznodzieja, zostaje jakoby izolowany automatycznie od swoich współbraci i ja otrzymuję etykietę nierozsądny, nieroztropny, gdyż mówi o szatanie, mówi o grzechu, o złych duchach, zamiast pocieszać słuchaczy, mówiąc o miłosiernym Bogu, który nas kocha, ale nie daj Boże, nie wolno poruszać tematu zła, demonów, szatana, grzechu. O grzechu wyczytałem w Polskiej Encyklopedii Katolickiej, wydanej przez Katolicki Uniwersytet Lubelski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, aż czterdzieści stron, czyli dziewięćdziesiąt dwie szpalty mówią o grzechu. A więc grzech w religiach pozachrześcijańskich, grzech w Starym Testamencie, grzech w Nowym Testamencie, grzech w teologii katolickiej, grzech w teologii protestanckiej czy prawosławnej. Co mówi nam katechizm na temat grzechu? To świadome i dobrowolne przekroczenie przykazania Bożego lub kościelnego, czyli odwrócenie się całkowite od Boga. Wiemy, że mamy siedem grzechów głównych. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew i lenistwo. Grzech to zerwanie przyjaźni z Bogiem. Nasi prarodzice Adam i Ewa zerwali pierwsi tą przyjaźń z Bogiem w raju. Ten grzech nazywamy grzechem pierworodnym. Od tego czasu skażeni jesteśmy wszyscy ludzie tym grzechem, grzechem pierworodnym. I brniemy przez całe życie, czyniąc dobrze, ale i grzesząc.
Dobrem, które czynimy, chcemy się pochwalić. Zło, które czynimy, skrzętnie chowamy, aby otoczenie go nie widziało. Grzech to zło moralne. Dzisiaj negacja Boga, utrata wrażliwości sumienia przyczynia się do zatraty poczucia grzechu. Wielu ludzi już nie widzi u siebie grzechu. Natomiast to oni najbardziej żalą się i ubolewają nad zepsuciem świata, nad złem, które ludzi, którzy, które ludzie czynią. Kiedyś jako duszpasterz w domu starców spotkałem taką osobę bardzo kochaną, regularnie przyjmującą komunię świętą. Była na łożu śmierci, mając już przeszło dziewięćdziesiąt lat. Ogromnie katolicka, mogła, chodziła do kościoła, przyjmowała komunię świętą i podczas kiedy rodzina prosiła mnie, abym ją przygotował do śmierci, zasugerowałem spowiedź. Wtedy owa pani spojrzała na mnie i powiedziała: proszę księdza, a co to jest ta spowiedź? Ja się raz tylko spowiadałam w życiu, o, jak byłam do pierwszej komunii świętej. Ja, tak, ja nie mam grzechu. Z czego mam się spowiadać? Niech mi ksiądz powie. Tak, był to przykład dla mnie, prawda, że dużo ludzi dzisiaj, na przykład w Niemczech, regularnie przyjmujących komunię świętą, rzadko albo w ogóle się nie spowiada. Nie mają poczucia grzechu. Zastanówmy się, co to jest ten grzech, coś, co, skąd się on bierze. Bóg, Jego przykazania zaczynają człowieka nie obchodzić. Człowiek myśli, że sobie sam życie ułoży. Nie pozwala człowiek sobie na to, żeby zachowywać przykazania, uważając, że przykazania go krępują, że chce być wolnym człowiekiem, chce się od przykazań odczepić. E, idziemy przez życie własnymi siłami, chcemy coś osiągnąć, chcemy mieć w życiu przyjemności. Liczy się tylko to, co jest dobre, co jest pożyteczne, natomiast przykazania Boże to jak kula u nogi, trzeba odpiąć, odczepić się od niej.
Moralność, uwagi, upomnienia, przepisy to dzisiaj młodego człowieka nie interesuje. Wielu uważa, że to jest dla słabe, słabe uszy, dla miernoty, ci, co nawet nie są warci, aby nimi się zainteresować. Mocny człowiek dzisiaj uważa, że trzeba być twardym, żadne zmiłuj się, wyciskać życie jak cytrynę. Jak długo? Do najbliższej konfrontacji z własną klęską, z własnym niepowodzeniem, tragedią rodzinną czy chorobą. Wówczas weryfikuje życie na pewien czas, przenicowuje się i pędzi człowiek dalej. W przyjemności życiowe, w coraz nowsze, oryginalniejsze, z adrenaliną, seks, narkotyki, alkohol i tak dalej. Dopóki można, na ile się da, do punktu zerowego. I stąd już rozpoczyna się schodzenie jak po drabinie w dół, coraz niżej i niżej, do całkowitego upodlenia, do nienawiści samego siebie, do otoczenia. Rozpoczyna się tu na ziemi piekło, w ciągłym tarmoszeniu się ze sobą, w depresjach. Po ludzku sądząc, ci ludzie nie mają już żadnych szans na zmianę życia. Jedynie <clears throat> wszechmogący, miłujący Bóg w swoim miłosierdziu może wyciągnąć takiego człowieka z błota grzechu. Grzech, oderwanie się od wiary w Boga i Kościoła, to zagubienie zbawczej perspektywy życia, to bunt przeciwko Bogu, pozbawienie się prawdziwej wolności dzieci Bożych. Jaki jest ratunek dla grzesznika? Wrócić do Boga i Kościoła, zmienić totalnie swoje życie. Regularnie prowadzić życie duchowe, regularnie spowiedź, głębić się w modlitwie i Słowo Boże, w Boga, prawdy Boże. Harmonijnie połączyć życie kontemplatywne, modlitwy z konkretną pomocą ludziom potrzebującym.